Album Memu Miastu to zwieńczenie 2 lat pracy nad projektem pod tym samym tytułem. Projekt był pierwotnie pomyślany jako moje osobiste upamiętnienie Lublina w procesie odzyskania przez Polskę niepodległości. Z okazji właśnie stulecia odbyła się wystawa pod tym tytułem. Następnie projekt został rozbudowany o dodatkowe fotografie i powstał właśnie w ubiegłym roku album, który oczywiście zabiera widza do Lublina kadrami, które nawiązują do wspaniałych fotografików lubelskich czy związanych z Lublinem, takich jak Hartwig, Bułhak czy Magierski. Sam album to oczywiście nie tylko fotografie, to również teksty. Piękny tekst otwierający album napisany przez Grażynę Lutosławską pod tytułem Wiatr Miejski. Jest również słowo wstępne Lucjana Demidowskiego, krótki tekst krytyczny z punktu widzenia historyka sztuki napisany przez Jolantę Menderowicz i jeszcze na dodatek walor edukacyjny, czyli krótka informacja o historii lubelskiej fotografii międzywojnia. Myślę, że piękna pamiątka po tej wspaniałej rocznicy.